Od pana Jęczaka oraz od Urzędu Skarbowego. I tutaj był pierwszy krok, który był przeprowadzony w porozumieniu, to co było zawarte w porozumieniu, czyli na, w trójkącie burmistrz miasta Bochni, zawodnicy i, i yy, członkowie stowarzyszenia. Członkowie stowarzyszenia przekazali pieniądze potrzebne do odblokowania tych kont, więc wiecie Państwo, to troszkę trwało, więc podpisałem ugodę z firmą Lexteam szesnastego sierpnia, na podstawie której komornik sądowy przy Sądzie Rejonowym w Bochni dnia dwudziestego trzeciego sierpnia umorzył postępowanie. To była kwota, kwota była w sumie około dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Według ugody była pomniejszona o pięć tysięcy złotych i rozłożona na dwie raty. A całą zaległość wobec Urzędu Skarbowego, która wyniosła z odsetkami ponad trzydzieści tysięcy złotych, została wpłacona jednorazowo i konta zostały zwolnione, więc można było e, przystąpić do dalszych działań. Bardzo proszę. To są te właśnie pisma, które i plus ugoda, tu jest pismo e, i proszę, to jest pismo z Urzędu Skarbowego, troszkę niewyraźnie też, tu wszystko jest do wglądu. I jest tutaj pismo o zawiadomieniu o uchyleniu zajęcia przez Urząd Skarbowy. Bardzo proszę. Po tym y, udałem się do burmistrza, bo taka była też umowa, że burmistrz dopiero wtedy przekaże pieniądze, jeśli będą konta odblokowane. I poprosiłem również w związku z tym, że rozpoczynaliśmy działalność i tych zobowiązań było dość dużo w danej chwili, poprosiłem burmistrza i uzyskałem taką decyzję, który odstąpił od płacenia pięciu rat i przeniesienia tych rat rozłożonych równo na od stycznia dwa tysiące dwunastego. Wcześniej jeszcze została zapłacona rata pod koniec, pod koniec lipca, została jeszcze jedna rata zapłacona. To, co prawda nie, jeszcze wtedy nie działa, niemniej jednak z panem wpłaciliśmy tutaj kwotę do miasta, więc porozumienie zostało utrzymane. To jest, to jest ta decyzja właśnie odnośnie tego długu. To jest to sto siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote rozłożone na trzydzieści cztery raty. Po tym przystąpiliśmy, przystąpiliśmy do, podpis-, do podpisania ugody pozasądowej, bo Państwo nie, być może nie wiedzą, ale w międzyczasie nastąpiło wypowiedzenie umowy Bocheńskiemu Klubowi Sportowemu w związku z zajęciem kont. Pan burmistrz wypowiedział umowę którą, która obowiązywała, znaczy rozwiązywała umowę do, o dotację z miasta. Niemniej jednak ta umowa, ta roz-, wypowiedzenie naszym zdaniem nie trafiło, nie było skuteczne, dlatego gdyż zarząd już nie działał w tym momencie i tak naprawdę nie było osoby y, odpowiedzialnej, która mogłaby odebrać to, y, y, to wypowiedzenie. Dlatego wspólnie z panem burmistrzem, z pracownikami y, y, pionu prawnego Urzędu Miasta pod, y, z taką, przygotowaliśmy taką umowę, którą y, podpisaliśmy, ugodę pozasądową, pozwalającą na, na to, żeby po prostu przywrócić finansowanie tej transzy. To jest ta właśnie ugoda pozasądowa. Po tej ugodzie dzień później podpisałem aneks do umowy. Aneks do umowy w związku z tym, że tylko już był sierpień, praktycznie wrzesień, były wykorzystana tylko jedna transza, pozostawały trzy transze, w związku z tym, że był to bardzo krótki okres. Tutaj też, co powstało na tym spotkaniu w starostwie, bodajże to jeszcze w lipcu było, według tego porozumienia trójstronnego, pan burmistrz, znaczy zdjęliśmy sześćdziesiąt tysięcy z, z tej dotacji, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, obniżyliśmy ją do stu dziewięćdziesięciu, a w zamian rekompensatą było przekazanie tej kwoty netto ze spółek, z trzech spółek miejskich. I przystąpiliśmy, przystąpiliśmy do realizacji projektu. Tak naprawdę projekt realizowany był. Być może do, do, przystąpiliśmy do wznowienia finansowania, bo projekt był realizowany, zawodnicy trenowali wszystkich drużyn praktycznie cały czas, więc tak mówię, w ramach tego projektu stowarzyszenie prowadziło w rozgrywkach trzy drużyny Ligi Piłki Nożnej. Seniorzy, który, którzy zaliczyli bardzo dobrą rundę, zajmując na końcu jesieni pierwsze miejsce w czwartej lidze wschodniej Małopolskiej. Juniorzy młodsi i starsi, którzy również z powodzeniem walczą w najwyższej lidze juniorów w Małopolsce. Oczywiście według tego, tej umowy, tego projektu zapewniliśmy im dogodne warunki, dogodne warunki do prowadzenia zajęć oraz opłaciliśmy fachową opiekę trenerską i wychowawczo-opiekuńczą, organizacyjną. dziewiętnastego stycznia złożyłem właśnie sprawozdanie z tego. Jeszcze tutaj bym się chciał chwilę zatrzymać, bo trzeba jeszcze podkreślić tutaj, może nie tyle z panem burmistrzem, co z panem Markiem Maciuszkiem byłem w stałym kontakcie. Także bardzo często żeśmy się spotykali, żeby nie było jakichś niedomówień co do rozliczenia dotacji. Byliśmy, jeśli jakieś pojawiały się wątpliwości, rozwiązywane one były od razu. Także dziękuję panie Marku tutaj za pomoc. I w międzyczasie podpisałem umowy sponsorskie z tymi trzema spółkami, to jest na kwotę netto. To była ta deklaracja pana burmistrza na kwotę sześćdziesiąt tysięcy. Na tej podstawie sporządziłem umowy, a to będzie jeszcze później chyba, ale sporządziłem umowy z zawodnikami drużyny pierwszej, pierwszej drużyny i w czterech ratach było, była ta kwota później im wypłacona w całości.
No właśnie, o tym, o tym teraz mówię. Dlatego dopiero, proszę Państwa, dopiero mimo że, mimo że to było, było przewidziane tak tutaj według umowy dziesięć tysięcy złotych miesięcznie przez sześć miesięcy, dopiero podpisałem umowę we wrześniu, dlatego jak dopiero jak zabezpieczyłem pieniądze, wtedy mogłem podpisać umowy. Niemniej rozłożyliśmy to na cztery raty i zostało to wszystko wypłacone w formie czy to umów, czy to dojazdów, dojazdów na, na treningi mecze. Na bieżąco regulowałem zobowiązania wobec Urzędu Skarbowego oraz Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Na to, na to cały czas środki przekazywali członkowie stowarzyszenia oraz szukaliśmy różnych form, form dofinansowań i udało się, ja później w finansówce powiem, ile spłaciliśmy, niemniej jednak co tu było ciężkiego? Po prostu kurator nie ma upoważnień do takich rzeczy jak sprawy podatkowe i dla mnie było problemem rozłożeniem na raty w urzędzie skarbowym. Był duży problem, niemniej jednak udało się to w trzech czy czterech transzach spłacić, a tutaj z panem kierownikiem zusu deklarację złożyłem, że co miesiąc trzy tysiące będziemy wpłacać i, i z tego się wywiązywaliśmy. Oprócz tego oczywiście na bieżąco pełno e, wszystko płaciliśmy na bieżąco odnośnie tych e, umów, które podpisałem, odprowadzaliśmy pieniądze. Cały czas e, były prowadzone rozmowy z firmami, oczywiście w różnych kwotach. Te firmy docelowo przelały te pieniądze, później tam będę jeszcze w sprawozdaniu finansowym. Jedna z przyjemniejszych rzeczy, jaka mnie w tym bardzo krótkim okresie czasu spotkała, wraz tutaj z klubem, z klubem seniora, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za miłą współpracę. Był to jeden z ciekawszych, z ciekawszych wydarzeń tutaj w ogóle w, w, te, w tym półroczu. Przewodniczyłem Komitetowi Organizacyjnemu Jubileuszu dziewięćdziesięciolecia istnienia Bocheńskiego Klubu Sportowego i w ramach tego jubileuszu stowarzyszenie organizowało, mówię, lub współorganizowało, zaraz powiem dokładnie, takie wydarzenia. Mecz piłki nożnej z Tarmaliką Bruk-Bet Nieciecza. To była współorganizacja, tam był sponsor bodajże pan Majka pięćset złotych, resztę było pokryte ze środków stowarzyszenia. Dwumecz piłki nożnej z Jednotą Keżmarok, drużyna seniorów oraz drużyna trampkarzy Mosir Bochnia było pokryte ze środków stowarzyszenia. Mecz piłki nożnej Oldboyów B K S-u z Oldboyami Dębica. Tutaj tylko logistycznie pomagałem panu Antoniemu Noszkowskiemu, który to całą przedsięwzięcie przeprowadził. Mecz Oldboyów piłki ręcznej B K S Old Boys B K S Old Stars kontra Vive Kielce Old Boy. Tutaj pan Jarosław Serwinowski organizatorem był, niemniej jednak stowarzyszenie dokładało się, dokładało się do wynajmu hali oraz do zabezpieczenia ochrony. No i przeprowadź Przeprowadziliśmy bardzo miłą akademię z okazji dziewięćdziesięciolecia jubileuszu klubu sportowego. Większość z Państwa tutaj była na tym, tam były wręczone różne odznaczenia z okazji właśnie jubileuszu oraz wydaliśmy też książkę autorstwa Marcina Leśniaka dziewięćdziesiąt lat bocheńskiej piłki nożnej. Jeszcze raz tu serdecznie przy tej okazji dziękuję klubowi seniora i wszystkim osobom, które się zaangażowały w organizację tego jubileuszu. Tutaj też trzeba podziękować panu burmistrzowi, bo też nas wsparł, jeśli chodzi o jubileusz, wsparł nas kwotą pięć tysięcy brutto na, za reklamę po prostu Urzędu Miejskiego, wspomógł nas tą kwotą, wspomógł te, ten obchodzony jubileusz oraz tutaj dziękuję panu staroście i starostwu powiatowemu za wsparcie wydawnictwa też w kwocie pięciu tysięcy. Na bieżąco spłacałem w miarę wierzycieli w miarę posiadanych środków, które stowarzyszenie pozyskiwało, oraz podpisywałem porozumienia, na mocy których wierzyciele rezygnowali z części zadłużenia. To znaczy, proszę Państwa, jakiekolwiek środki, które udało się, oczywiście poza środkami miejskimi i spółkowymi, bo te szły tylko i wyłącznie na bieżącą działalność, pozostałe środki, które pozyskiwaliśmy, były na bieżąco, jak największą ilość spłacaliśmy, żeby po prostu ten klub mógł funkcjonować spokojnie, żeby nie było jakichś przeciwwskazań, że w pewnym momencie nas coś zablokuje. Cały czas praktycznie ze wszystkimi przedsiębiorcami miałem kontakt i później w sprawozdaniu finansowym powiem, jaką kwotą się to zakończyło. Złożyłem pod koniec roku do Urzędu Miasta wniosek o dofinansowanie projektu z zakresu sprzyjania sportu na rok dwa tysiące dwunasty na kwotę trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Wniosłem sprzeciw do nakazu sądu zapłaty, zapłaty do Sądu Rejonowego w Zakopanem. I tutaj bardzo poproszę, proszę Państwa, przyszedł i tutaj chciałbym się zatrzymać nad sekcją piłki ręcznej i wyjaśnić. Tutaj jest wezwanie do zapłaty, jeśli chodzi o obóz, i tam była taka, była taka wyszczególniona usługa przewodnicka, którą w ogóle nie było, nie było jej w umowie, więc nie zostało to zapłacone. Drugą sprawą, która jest, to jest Telewizja Kraków, która też nie wywiązała się, nie wywiązała się z...
Tarnów, panie kuratorze.
Przepraszam, Tarnów, tak? Tarnów.
Kablowa.
Tarnów nie wywiązała się też z pewnych rzeczy, więc to są tylko te dwie sporne sprawy. Pozostałe sprawy, trzeba to jasno sobie powiedzieć, żeby nie chodziły plotki, bo, bo różne chodziły. Piłka ręczna, piłka ręczna praktycznie, mówię, oprócz tych dwóch spraw jest na zero rozliczona. Tutaj dziękuję panu Irkowi Trojakowi, dziękuję panu Antoniemu Noszkowskiemu, którzy jako przedstawiciele firmy Stal Produkt też przekazali środki. Pozamykaliśmy temat, tak jak pan, pan Irek mówił, będzie to załatwione i jest to załatwione. Także tutaj piłka ręczna, która tak naprawdę w stosunku do pełnego długu to być może to na początku było piętnaście procent, ale zostało spłacone w całości.
No i dotarliśmy do tego punktu, zwołałem zwyczajne walne zebranie członków. Dzisiaj Państwo obradują nad, nad wyborem nowych władz. Po tym jeszcze muszę dodać, byłem wczoraj uczestnikiem sesji Rady Miasta w Bochni. Powiem, dość długo zostałem tam maglowany przez prawie półtorej godziny. Niemniej jednak porozmawialiśmy, być może ta rozmowa jest, była potrzebna na, na Radzie Miasta. Złożyłem na niej wniosek w sprawie umorzenia należności powstałej z tytułu nierozliczenia dotacji za wykonanie zadania publicznego pod nazwą Piłka ręczna i piłka nożna w mieście dwa tysiące dziesięć. Do tego się już nie będę odnosił, bo burmistrz tutaj poprzednio powiedział. Jest to ten wniosek. To, to na tym by się skończyło sprawozdanie, proszę Państwa, sprawozdanie yy, merytoryczne. Teraz bym chciał przejść do sprawozdania, Panie Przewodniczący, do następnego punktu można?
Proszę uprzejmie, proszę przejść do sprawozdania finansowego.
Sprawozdanie finansowe. Proszę Państwa, to jest tak, sprawozdanie finansowe, zobowiązania finansowe wobec wierzycieli. To jest tak, to jest wszystko, co było z-, związane z fakturami. sto jeden tysięcy złotych, sześćset dwadzieścia, sto jeden tysięcy sześćset dwadzieścia dwadzieścia pięć groszy, koszty upomnienia. Tutaj ten cały praktycznie koszt wygenerował, yy, tak jak mówiłem, yy, postępowanie sądowe z panem Janiczakiem, które doprowadziło aż yy, do kwoty sześć tysięcy siedemset siedemdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt jeden groszy, zwiększyło, zwiększyło tą właśnie kwotę. Niemniej jednak w porozumieniu pięć tysięcy, pięć tysięcy złotych zostało, zostało w formie ugody, ugody spłacone. Razem zadłużenie wynosiło sto osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy. Spłaciliśmy sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych sześćdziesiąt sześć groszy. W formie porozumień z różnymi firmami udało się mi uzyskać kwotę siedemnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy złote dwadzieścia pięć groszy. Te firmy z, z bardzo dużym wyrozumiałością podeszły do tematu, podeszły, także cieszę się, że udało się, zrozumiały, że jest ciężka sytuacja, żeby odzyskać jakiekolwiek pieniądze, po, podpisały z nami ugodę i udało się troszeczkę, oni zeszli, myśmy im część zapłacili. Pozostało w tym, w tym punkcie do zapłaty jeszcze wynikających z faktur trzydzieści tysięcy czterdzieści trzy złote pięć groszy. Rozliczenie z Urzędem Skarbowym z, z tytułu V A T-u. Był to V A T za cztery miesiące, kwiecień, maj, czerwiec, dwadzieścia trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden złotych, koszty upomnienia osiemset czterdzieści jeden osiemdziesiąt, co dało kwotę razem dwadzieścia cztery tysiące trzysta dwanaście złotych osiemdziesiąt groszy. Zostało to spłacone w całości ze środków też przekazanych przez członków stowarzyszenia, bądź też straconych. Yy, tak.
Rozliczenie z Urzędem Skarbowym, podatek dochodowy, zadłużenie, bilans otwarcia. Z bilansu otwarcia wynikało, nie, nie wszędzie było doliczone odsetki, dlatego dopiero ja do tego później dochodziłem poprze-, poprzez sta-, stały kontakt z, z Urzędem Skarbowym i z ZUS-em. Odsetki cztery tysiące dwieście trzydzieści sześć, razem zadłużenie, zadłużenie sześćdziesiąt pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote, zostało spłacone pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta dwadzieścia pięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Pozostało do zapłaty czternaście tysięcy sześćdziesiąt sześć groszy. Myślę, że jeśli nowy zarząd wystąpi, bo ja nie mogłem wystąpić o formę, formę rat, jeśli nowy na-, zarząd wystąpi, myślę, że uzyska taką zgodę na rozbicie tego na raty. Ma takie podstawy. Rozliczenie dotacji z Urzędu Miasta sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy wynikające z bilansu, niemniej plus odsetki to daje kwotę sto osiemdziesiąt dwa tysiące, ale była wpłata pod koniec lipca jeszcze zrobiona, więc ta kwota zmniejszyła się do stu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy pięćset pięćdziesięciu trzech złotych sześćdziesiąt pięć groszy. Wynagrodzenie pracownicze to są wynagrodzenia z trenerami, z zawodnikami, z kierownikami, bądź też jakieś umowy, które obowiązywały z masażystami. Kwota ta jest na, była sto czterdzieści dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt złotych trzydzieści dwa grosze. Spłaciliśmy tutaj tysiąc czterysta, niewielka spłata cztery złote, niemniej jednak dwanaście tysięcy siedemset trzy złote zostało przez członków klubu po prostu umorzone. Powiedzieli, że jest trudna sytuacja, pozrzekali się niektórych wypłat. Na dość dużą kwotę, jak na nich dwanaście tysięcy siedemset trzy złote to nie jest mała kwota. Pozostało do zapłaty sto trzydzieści pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć groszy trzydzieści dwa grosze. To są rozli-, rozliczenia delegacji, bo też w, w tej formie było po prostu, też zaległość była dwadzieścia cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt osiem złotych osiemnaście groszy, dwa tysiące czterysta zostało spłacone, zostało dwadzieścia dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt sześć złotych osiem groszy. Rozliczenie z ZUS-em. Początkowe z bilansu otwarcia czterdzieści cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt siedem. Koszty upomnień, koszty sądowe dwa tysiące czterdzieści, dwa tysiące dwieście czterdzieści złotych pięć groszy, co daje kwotę czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści osiem złotych osiemdziesiąt dwa grosze. Spłaciliśmy tu w ratach, ja dziękuję panu tutaj kierownikowi, spłaciliśmy w ratach i ustaliliśmy, że będą raty płacone w kwocie trzy tysiące, więc na koniec roku powinna ta kwota zniknąć, jeśli będzie spłacana z zadłużenia. Pozostało trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset trzydzieści osiem złotych.
Podsumowanie całego. Proszę Państwa, z bilansu otwarcia pięćset osiemdziesiąt cztery złote sto pięćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt cztery tysiące sto pięćdziesiąt trzy złote. Samych odsetek, y, urosło w międzyczasie o aż prawie siedemnaście tysięcy złotych i zadłużenie było na kwotę sześćset jeden tysięcy sto trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy. Tu trzeba powiedzieć, że jeszcze zadłużenie, y, odsetki rosną, więc, y, tutaj Urząd Skarbowy, nie wiem jak w zusie przy układzie ratalnym też, czy nie, czy tylko w Urzędzie Skarbowym na kwocie czternaście tysięcy. Tam odsetki będą się zmieniać każdego dnia. Niemniej jednak przy układzie ratalnym już w zusie nie będzie, tam pozostałych, y, nie powinno być. Więc, y, jest tak, y, spłata, spłata długu w, y, w gotówce sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych dziesięć groszy. Ugody porozumienia, y, z firmami, z zawodnikami, z trenerami udało się w tej formie odzyskać, od, znaczy oni może nie odzyskać, y, zmniejszyć dług o trzydzieści tysięcy sześćdziesiąt sześć groszy, dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt sześć złotych dwadzieścia pięć groszy. Pozostało do zapłaty czterysta jedenaście tysięcy siedemdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt trzy grosze. Proszę Państwa, z darowizn, darowizn mam tutaj dane sto dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia dwa złote czterdzieści groszy. Były opłaty członkowskie tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem. Z cegiełek, co jeszcze raz tutaj muszę podziękować panu z klubu seniora i wszystkim, którzy się zaangażowali. Na te obchody zebraliśmy jedenaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt trzy złote. To jest też pokaźna kwota. Oczywiście za nią organizowaliśmy te obchody. Co pozostało, to spłacaliśmy za to długi. Z książki też było sześćset pięćdziesiąt złotych. Podsumowanie finansów, czyli pełne zadłużenie, proszę Państwa, w skali jest to dopiero, a może już aż jedna trzecia, niemniej dług pozostaje dalej dość pokaźny. Udało się spłacić za te niecałe sześć miesięcy sto dziewięćdziesiąt tysięcy pięćdziesiąt cztery, spłacić i, od, i umorzyć sto dziewięćdziesiąt tysięcy pięćdziesiąt cztery złote trzydzieści pięć groszy. Dziękuję bardzo.